Ja idę do handlarza i na mapie.
Ale nie wiem, Aluś, nie widzę nic.
Musisz sobie nacisnąć chyba prawym przycisk szybki punkt orientacyjny.
Ten router jej.
Ej, nie mogę tu postawić, odejdź, odejdź, odejdź.
A ile ona ma gigabajtów?
dwieście. No kurwa! Zabije mnie.
O.
Jedź.
Wjeżdżamy, dawaj, Digo.
Czekaj. No.
Wiechu. Ten zegarek wiecha, co miał te kamery. <laughs>
Do góry coś jest?
No, tam się da... O, patrz tu, na tą drugą chodź.
Książki. Czekaj, książki. Bo to jest teraz tutaj ważna sztuka górnicza.
O kurde.
Ile już żyjecie?
No, dopiero pierwszy dzień gramy.
dwadzieścia dwa lata.
To i tak dobrze jak na, na grę z Kamilem.
No wiesz co?
No, wiesz jak.
Jak coś, to Alex się wyjebał już, kurwa.
Świat medycyny. Sterydy biorę.
<laughs>
<laughs> Szanuję to w chuj.
Uważaj, na dole jest.
Dawaj, to jest zombiak.
Załadowany świat na
To są dwa zombiaki, Piotrze.
A to nie, to nie, chodź do góry. Bo ty nie wejdziesz tam.
Masz, włączyłem.
One nie mają jak wejść.
No i spadłem na dół.
Alex jest o wiele bliżej tego punktu od was.
Co jest, kurwa? Czemu ja dostałem obrażenia?
Ale to nie chodzi o ten punkt.
Mhm. To idź do nich może.
No idę, ale bo tu po prostu kurwa wierzę tu lipę. I tyle.
Aha.
Jakiś zatruty jesteś.
Piotrze.
No wszystko mam. Mi to wszystkie syfy powychodziły, wszystko. Trzech opak, no to jest i tyle.
O kurwa.
Lue, na lewy pak.
Ale zleciał tej.
Skąd ty wiesz, że to jest cementownia?
No bo kurwa jest.
<laughs>
Co nie? Ej, muszę się napić, dobra, czekaj.
O kurwa. Dużo tu jest za tymi drzwiami.
O, jak skoczył, widziałeś?
Hello. Zmiany. Ej, zombiaki wchodzą.
No i co mi oni to zrobią?
Jakie głupie kurwy.
No.
Dół będzie trzeba zablokować.
To to. Aż myślałem, że spadł.
Fifteen minutes later.
Do Lewiatana jeden krok, jeden jedyny krok, nic więcej. Do Lewiatana jeden krok, zakupy zrobisz tu najprędzej. Do Lewiatana jeden krok, jeden jedyny krok, nic więcej. Do Lewiatana jeden krok, zakupy zrobisz tu najprędzej. Do Lewiatana jeden krok. Do Lewiatana jeden krok, jeden jedyny krok, nic więcej. Do Lewiatana jeden krok, zakupy zrobisz tu najprędzej. Do Lewiatana jeden krok, jeden jedyny krok, nic więcej. Do Lewiatana jeden krok, zakupy zrobisz tu najprędzej. Do Lewiatana jeden krok, do Lewiatana jeden krok, jeden jedyny krok, nic więcej.
Do wieżyczki chyba i tak trzeba włożyć e, broń. Ej, Kamil.
Tak.
Już zakurwił całe te mięso, co ja zrobiłem.
Je, przestań, przestań, przestań.
Halo.
Kurwa.
Halo.
Ech. Tak, jestem Alex. Ej, Kamil, wiesz, co zrobiliśmy, kurwa, źle?
Hmm. Co?
Bo zobacz.
No, no.
Mogę normalnie położyć za tym. I to jest dodatkowa ochrona, kurwa.
No. No właśnie, no i...
Rozpierdalaliśmy. Dotąd, kurwa, trzeba rozjebać wszystko w sumie.
Ale to podłogę?
Podłogę, ściany, no.
No dobra, no to zaczynam od, od tej strony, nie? Od końca, tak?
No.
No.